Dzień dobry. Oto piąty odcinek sezonu trzeciego z cyklu Zdrowie pupila zaczyna się w misce. Zapraszamy. Jakie witaminy najlepiej suplementować szczeniakowi?
Tak, i tutaj kolejne pytanie, które możemy rozważyć na dwa sposoby. Ponieważ pierwszym pytaniem moim zadanym do tego pytania byłoby, a czym żywiony jest szczeniak? No i tutaj musielibyśmy rozgraniczyć. Jeżeli szczeniak jest karmiony karmą pełnoporcjową, to znaczy, że otrzymuje w takim posiłku wszystkie niezbędne składniki pokarmowe, takie jak aminokwasy, kwasy tłuszczowe, składniki mineralne i witaminy w odpowiedniej ilości i proporcji. Zatem nie ma konieczności dodatkowej suplementacji, czyli dodatku witamin, ponieważ dostaje w tym posiłku wszystkiego, czego potrzebuje. Natomiast jeśli właściciel samodzielnie przygotowuje posiłki, czyli dobiera różne mięsa, podroby, warzywa, absolutnie wtedy należy stosować dodatek mineralno-witaminowy. Najlepiej, gdyby to był taki kompleksowy dodatek, który stworzony jest do odpowiedniego stanu fizjologicznego zwierzęcia, czyli do odpowiedniej fazy wzrostu, czyli tutaj wybieramy dodatek dla szczeniąt, ponieważ on uzupełni nam wszelkie niedobory składników mineralnych i witamin, których nie znajdziemy w tych naturalnych produktach, które użyjemy w tej dawce domowej. Trzeba pamiętać, że nawet jeżeli zrobimy dawkę z kilku czy z kilkunastu różnych produktów spożywczych, to najczęściej brakuje w nich kilku składników mineralnych, mikroelementów oraz witamin. Również brakuje bardzo często wapnia, o którym nie możemy zapominać w tym bardzo intensywnym okresie wzrostu, kiedy układ kostny kształtuje się u zwierzęcia. Także najlepiej wtedy stosować odpowiedni dodatek kompleksowy, który dostarczy nam wszystkich tych mikroskładników w odpowiedniej ilości i proporcji. Także w zależności, jeśli karma przemysłowa pełnoporcjowa, ja osobiście nie zalecam żadnych dodatkowych substancji do podawania, no chyba że wymaga tego stan zdrowia i wtedy na specjalne zalecenie lekarza. Natomiast w przypadku żywienia domowego absolutnie musimy zastosować dodatek mineralno-witaminowy, aby pokryć to specyficzne zapotrzebowanie szczeniąt.
Jak zapobiegać nadwadze w przypadku kota niewychodzącego?
Kot niewychodzący. No tutaj oczywiście kot niewychodzący nie zawsze równa się kot leżący całymi godzinami na kanapie. Dlatego na pewno tym punktem wyjścia i zastanowienia się będzie taka naturalna aktywność, może taki, nie wiem, temperament, charakter naszego kota, bo są koty domowe, które rzeczywiście całymi dniami spędzają czas na dżemkowaniu, ale są też takie koty, które rzeczywiście tą aktywność około, nie wiem, tam godzinę, 2 godziny dziennie samowolnie sobie stwarzają różne sytuacje, aby pobiegać, poskakać, powygłupiać. Natomiast rzeczywiście ważna rola tutaj jest właściciela. Czyli po pierwsze, czy kota musimy zachęcić do tej aktywności fizycznej? Jaka jest aktywność? Około godziny, dwóch w ciągu doby. Czy też kot sam do nas przychodzi i czy też sam się bawi? No najczęściej jednak mamy do czynienia z kotami, które powinniśmy zachęcać do zabawy. Oczywiście możemy użyć różnego rodzaju zabawek, które są dostępne w sklepach zoologicznych, ale również możemy sami tworzyć różnego rodzaju zabawki. Niejednokrotnie właściciel kota przekonał się, że czasami wystarczy zwykły kawałek sznureczka, żeby zachęcić naszego kota do zabawy, a nie potrzeba do tego skomplikowanych zabawek. Natomiast oprócz samej aktywności fizycznej, od której zaczęłam, dlatego że bardzo często o tym aspekcie w kontekście tutaj zabezpieczania przed nadwagą zapominamy, że nie wystarczy sama karma, nie wystarczy odpowiednia ilość tej karmy, ale tutaj właśnie ten odpowiedni ruch jest bardzo ważny. Natomiast oczywiście kot, który jest takim typowym kanapowym leniuszkiem, powinien dostawać odpowiednią karmę w stosunku do swojej aktywności. Są to zazwyczaj karmy, które mają obniżoną ilość energii. Najczęściej jest to przez obniżony poziom tłuszczu zapewniony, bądź też podwyższony poziom włókna pokarmowego. No i oczywiście powinniśmy stosować normowane żywienie, czyli odpowiednią ilość, odpowiednią dawkę tej karmy podawać, tak aby kot po prostu nie pobierał energii więcej, aniżeli potrzebuje. Natomiast stosowanie odpowiedniej karmy dostosowanej do niskiej aktywności, odpowiednie dawkowanie, czyli ilość odważana każdego dnia do miseczki i zapewnienie odpowiedniej ilości ruchu. Myślę, że to są trzy rzeczy, które możemy na pewno zapewnić naszym kociakom, aby nie doprowadzić do ich nadwagi.
Jakie owoce i warzywa można podawać psu dla urozmaicenia jego diety?
Rzeczywiście w żywieniu psów możemy stosować szereg różnych owoców i warzyw. Oczywiście owoce, zawsze pamiętajmy, że jednak są źródłem cukrów prostych i tutaj każdy owoc tak naprawdę te cukry zawiera, więc zawsze wszystko stosujemy z rozsądkiem i w odpowiedniej ilości. Natomiast jednym z takich owoców, które możemy stosować bez obaw, że zaszkodzi zwierzęciu, są na pewno jabłka, gruszki, jagody. Tutaj bardziej myślę o borówkach amerykańskich, maliny. Możemy stosować również owoce pestkowe, takie jak śliwki, morele, brzoskwinie, ale oczywiście bez pestki. Taka pestka może zaszkodzić w dwojaki sposób, albo mechanicznie po prostu, przechodząc w całości przez przewód pokarmowy, albo przez rozgryzienie i we wnętrzu pestki znajdują się związki cyjanogenne, które mogą zatruć organizm psa, dlatego tutaj pestki nie powinno się dopuszczać do spożywania u psów. I tak się jeszcze zastanawiam, któreż to owoce. Może powiedzmy i podkreślmy, że na pewno nie powinniśmy stosować winogron, ponieważ one są szkodliwe. Nie powinniśmy również stosować porzeczki czarnej, czerwonej oraz agrestu. Tutaj wyniki badań jeszcze nie są jednoznaczne, ale rzeczywiście mogą one działać bardzo podobnie jak winogrona i mogą spowodować uszkodzenie nerek, więc raczej unikamy ich w diecie naszego psa. Jeśli chodzi o warzywa, to rzeczywiście są źródłem cennych, wartościowych składników pokarmowych, składników mineralnych, witamin. I też trzeba pamiętać, że kolorowe owoce i warzywa są też źródłem barwników, a te barwniki w owocach to najczęściej dobrze działające antyoksydanty, czyli zabezpieczające organizm, substancje przed procesami starzenia się. Także tutaj rzeczywiście szereg fajnych funkcji. Natomiast wracając do warzyw, to tutaj powinniśmy się zastanowić, które warzywa możemy podawać spokojnie bez obaw surowe, a które możemy stosować tylko i wyłącznie gotowane. I uwaga, pomimo tego, że możemy stosować niektóre, na przykład marchewka jest tutaj świetnym przykładem na surowo, bo też nie zaszkodzimy w ten sposób, to okazuje się, że ugotowana marchewka zawiera znacznie więcej aktywnej witaminy A, więc jest niejako nawet zdrowsza dla naszego zwierzęcia. Możemy też podawać korzeń pietruszki, korzeń selera, w zależności oczywiście, jeżeli zwierzę to lubi. Bez obaw możemy podawać ugotowaną cukinię, ugotowaną dynię, buraczki. I tutaj buraczki gotowane też przede wszystkim. Ugotowany zielony groszek. Najlepiej groszek mrożony, nie podawajmy raczej groszku z puszki, ale gotowany, mrożony groszek jak najbardziej.
To na dziś wszystko. Dziękujemy za uwagę. Widzimy się za tydzień.